Pan młody po nocy weselnej wyrzucił swoją obrączkę w krzewy.
Najdłuższy maraton weselny?
siedemdziesiąt osiem godzin bez snu. Wyznaję taką zasadę, że trzy razy tłumaczę, później już wymagam.
Nigdy nie zaproponowano mi łapówki za załatwienie czegoś.
Godzina dwudziesta pierwsza. Pan młody podchodzi do mnie. Ty, kierowniku, czy załatwisz tutaj grama białego proszku?
Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku Ślubosfery. Dzisiaj moim i waszym gościem jest Tomasz Wiśniewski.
Cześć Kamilu. Cześć.
Właściciel firmy Zadymiacze, ale też aktywny menedżer sali weselnej Orchidea.
Zgadza się.
Jeżeli miałbyś coś o sobie powiedzieć, bo ja to doskonale wiem i lokalne środowisko siedleckie też wie, że jesteś barwną postacią. Często mówi się Tomek Zadymiacz, Tomek Zadymiaczy, Tomek Orchidea. Jeżeli miałbyś siebie określić, czym właściwie aktualnie się zajmujesz yy, i co oferują twoje usługi?
Obecnie zajmuję się prowadzeniem jednej z siedleckich topowych sal weselnych. Do tego prowadzę też firmę zadymiacze kropka p l, w której posiadamy dodatkowe atrakcje weselne typu ciężki dym, fontanny iskier, fotobudki różnego rodzaju.
Zaczęło się od ciężkiego dymu.
Tak, tak, to zaczęło się od ciężkiego dymu, niewinnie od ciężkiego dymu, a jest teraz no, bardzo obfita oferta.
Czy możesz siebie określić, że w jakiś sposób jesteś monopolistą lokalnym?
Myślę, że tak, ale jak to się mówi, konkurencja depcze po piętach, więc trzeba cały czas rozwijać swoją firmę, obserwować też konkurencję i nowości na rynku.
Jak to się stało, że z powiedzmy obsługi weselnej stałeś się menedżerem?
Na to jest kilka aspektów, zaczynając od tego, że na pewno doświadczenie, odpowiedni moment.
Co rozumiesz przez odpowiedni moment?
Odpowiednim momentem było to, że po prostu byłem najstarszym pracownikiem z kelnerów. Gdy zwolniło się stanowisko, po prostu wszedłem na to miejsce za poprzednika.
Tym zajmujesz się obecnie, a jeżeli miałbyś określić, czym zajmowałeś się wcześniej, już mówiąc o tej obsłudze weselnej, czy byłeś tylko kelnerem, czy
Ja to zawsze tak się śmieję w luźnej rozmowie ze znajomymi, że od zera do bohatera, w cudzysłowie oczywiście. Zaczynałem od szatniarza, później parkingowy, zmywak też był po drodze. Była obsługa, to był najdłuższy okres, zanim byłem zostałem menadżerem, no i później menadżer sali.
przez tyle doświadczeń na pewno zobaczyłeś wiele różnych sytuacji. Co byś mógł wspomnieć takiego, co było najdziwniejsze, co, co zobaczyłeś przez tyle lat?
Jedna z takich sytuacji, którą najbardziej utkwiła mi w pamięci, było to, jak pan młody po nocy weselnej rano wyrzucił swoją obrączkę w krzewy. Tak jak teraz twoja mina, jego mina była razy sto gorsza, ale raczej to nie był przejaw miłości.
Aha, po prostu zobaczył coś, czego nie powinien zobaczyć.
Nie, nie w tą stronę idziemy, po prostu no wyrzucił i później, Boże, co ja zrobiłem. No i oczywiście poszukiwania obrączki na drugi dzień. Czy ją znalazł, nie wiem, ale to już było dawno temu. To była jedna z dziwniejszych sytuacji. Kolejna, na pewno na niejednym melanżu tak było, że koledzy szukali swojego kolegi zaginionego, czyli po prostu zaginął gość w akcji. Też pomagaliśmy w tym, w tych poszukiwaniach, co się okazało o godzinie szóstej rano, gdy pan szatniarz poszedł do kantorka po maszynę, tam znajdował się ten ów kolega, który był zgięty w pół w stanie spoczynku.
To są historie rodem z książki, którą można by było napisać. Mówimy teraz o pozytywnych sytuacjach. Jedziemy w drugą stronę. Jeżeli chodzi o stresujące sytuacje, które przeżyłeś,
Taką, którą najbardziej utkwiła mi w pamięci, ale też teraz patrząc na to chłodno, może to nie jest aż taka straszna sytuacja. Po prostu prowadzący imprezę na imprezie firmowej, prowadzący ominął kilka podpunktów harmonogramu, przemówienia i całe rozdanie nagród miało trwać godzinę, na koniec miał wjechać tort oraz szampan. Po czym no, jeśli ominął już te kilka punktów, no my nie mieliśmy y, godziny, tylko piętnaście minut. Organizator y, i no nie był za bardzo zadowolony, że szampana jeszcze nie ma, tort wjechał, ale summa summarum udało nam się z tego wybrnąć. Dzięki oczywiście profesjonalnej obsłudze całej ekipie. Tego też do, chciałbym dodać, że no też dużą takim stresującym czynnikiem na salach weselnych, myślę, że u konkurencji też tak jest, że presja czasu. Krótki czas pomiędzy imprezami, wiadomo, rano trzeba posprzątać, wywieźć jedne stoły, na przykład prostokątne, a w ciągu kilku godzin trzeba wieźć okrągłe na, na salę. No i y, presja czasu też w odpoczynku załogi. Czasami się zdarza tak, że załoga potrafi ciągnąć czterdzieści osiem godzin ze znikomą ilością snu.
to jest najdłuższy maraton weselny, jaki mógłbyś podliczyć?
Swój i chyba jeden z dłuższych w mojej karierze było to siedemdziesiąt osiem godzin bez snu. No taka była potrzeba. Takie maratony nie zdarzają się co weekend, bo co weekend by chyba nikt nie wytrzymał.
Nie ma co ukrywać, że pewnie to też było trochę lat temu i już y, dzisiaj pewnie byś sobie nie pozwolił na taki maraton, a wówczas jednak parę lat wstecz, gdy jeszcze nie miałeś tylu zobowiązań na głowie rodziny, y, to była trochę inna sytuacja.
Dokładnie tak. Wcześniej po prostu była taka potrzeba i tak, tak się robiło.
Mówiąc o ekipie, jakie masz wymagania względem lub miałeś kelnerów?
Te oczekiwania nie są wygórowane. Przede wszystkim zawsze powtarzam, aby dana osoba miała chęci do pracy i chęci do przyswajania wiedzy. Ja wyznaję taką zasadę, złotą moją zasadę, że, że trzy razy tłumaczę, później już wymagam.
Jeśli ktoś nie, nie, to są proste rzeczy, to wiele rzeczy przynosi się z domu. Jeśli ktoś chce, zawsze się nauczy.
Czy widzisz zmiany w obecnych, powiedzmy, w obecnym roczniku pracowników, a roczniku pracowników, którzy byli x lat temu?
Myślałem, że tego pytania nie zadasz. To jest naprawdę, szczerze powiem, bardzo ciężki temat. Kiedyś robiłem sobie sam tak w głowie średnią, dajmy nawet siedem osiem lat temu, osoby, które przychodziły do pracy, z dziesięciu osób zostawało z nami na dłużej trzy cztery osoby. No teraz z tej dziesiątki zostaje jedna albo i żadna.
Ale czy to w jakiś sposób jest ciężka praca, czy
Praca nie zmieniła się na przestrzeni lat. Wiadomo, coś dochodzą różne rzeczy nowe, jakieś stare odchodzą, ale to też są usprawnienia pracy, tak? Po prostu myślę, że chęci gasną, że trzeba po prostu, gdy trzeba coś z siebie dać. Wiadomo, głównym tutaj aspektem, który jeszcze ja zwrócę, który jest dla mnie ważny, żeby nie traktować tej pracy od tak sobie, że też przychodzisz tutaj, ktoś na ciebie liczy, no i trzeba coś z siebie dać.
o zmianach mówiąc, jakie są największe zmiany w organizacji wesel?
W organizacji wesel, no tak jak patrząc na przestrzeni lat, zaczynałem piętnaście lat temu, można powiedzieć szesnaście. Na pewno wesela były bardzo duże. Przejawiało się to na bardziej na ilości, nie na jakości, w sensie gości. Podejrzewam, że połowę to się nawet nie znało. Teraz no bardziej myślę, że są to przyjęcia okrojone, dopracowane. No i oczywiście też pary młode zwracają uwagi na detale, czyli no chcą, aby na przykład oprawa tortu była na zewnątrz, w oprawie pokazów sztucznych ogni, bądź chociażby z naszej oferty ciężkiego dymu, fontan iskier i różnych temu podobne.
Dostaliśmy takie jedno pytanie od pary młodej, które mielibyśmy tobie zadać. Jeżeli chodzi o ukryte koszty, jak, ja nie mówię absolutnie tutaj o sali, którą zarządzasz, ale mhm. czy istnieje coś takiego w branży sal weselnych, że są ukryte koszty i potem pary się niemile rozczarowują?
Nawet nie wiesz, jak dużo, tak jak zaznaczyłeś, na pewno nie na naszej sali, ale słyszy się, że na przykład może być dopłata za to, żeby wiejski stół leżał na wiejskim stole. Bo jeśli nie leży na wiejskim stole, nie ma dopłaty. A jak wierzy, leży na wiejskim, jest dopłata za to. Serwis tortu na dworze. No jest to zrozumiałe, no jest więk- większe siły trzeba zaangażować do tego, no ale czy nie ładniej wyglądają zdjęcia na zewnątrz pod salą? Uważam, że to w jakiś sposób jest też reklama obiektu, no ale to jest tylko moje zdanie. Jest wiele takich rzeczy.
No ale teraz tak szybko przypomnieć jest ciężko.
Sale konkurują między sobą wieloma aspektami. W tym wypadku też chciałem zapytać ciebie o rzecz, którą kiedyś mi powiedziałeś, o li- liczbie przystawek. Czy nie jest tak trochę, że sale prześcigają się w liczbach przystawek, mimo tego, że jedzenie tego i tak się nie przejada?
I tak, i nie. Z jednej strony chcemy, aby goście, klienci mieli wybór, a po drugiej, z drugiej strony wiemy, że no niestety to jedzenie się marnuje. Staramy się, aby nasze menu było dopracowane do, indywidualnie do klienta, czyli spersonalizowane do klienta, gdzie pary młode znają swoich gości, wiedzą, że na przykład tatar zejdzie w pierwszej kolejności i na przykład tą przekąskę polecamy. Widzę, że się uśmiechasz, Kamil, tatar.
Wuja lubi. Nie, ja z tatarem tak na przekór, ale, ale wuja na pewno nie jeden.
Dokładnie.
Tatarek. Dobrze. Odchodząc już od sal. Drogę do dekoracji zaczynałeś by, od bycia menedżerem sali. Czy ten etap pozwolił ci w jakiś sposób rozbujać tą pierwszą falę klientów?
Dokładnie tak. Będąc w środku, państwo młodzi zadawali, klienci zadawali mi pytania, czy znam kogoś, kto posiada taką usługę, czy może mogę załatwić, czy może ja mam. No i po kilku razach, jeśli ktoś przyjeżdża na salę weselną z tą usługą, no to ja stwierdziłem, że jeśli ktoś przyjeżdża i to robi, no nie jest to jakoś skomplikowane, to dlaczego ja mogę tego nie robić?
Stąd narodził się ten pomysł.
Stąd narodził się ten pomysł, zaczęło się od jednej maszyny do ciężkiego dymu i tak dalej, i tak dalej.
A jeżeli miałbyś wymienić jakieś obecnie usługi, które oferujesz?
Kamilu, zabrakłoby nam czasu tutaj na tym kanale.
To skróciłeś mnie w takim wypadku. Zadam inne pytanie. No Powiedz mi, czy doszliśmy do takich czasów, gdzie pary coraz mniejszą uwagę stawiają na inne usługi, a stawiają coraz większą na twoje usługi, tak bym powiedział, czyli odchodzą może trochę od standardu obsługi muzycznej, fotografa, kamerzysty, a dekoracje w dwa tysiące dwudziestym piątym roku są gdzieś na wysokiej liście priorytetów.
Osobiście chciałbym, tak, ale wiemy dobrze, że tak prędko nie będzie, chociaż coraz częściej jest, jest to bardzo brane pod uwagę, tak? Ciężko też stwierdzić, no bo nie znam wszystkich zespołów, nie znam wszystkich usługodawców, ale no są pary, które na przykład biorą jedną rzecz z mojej oferty, ale są też takie, które no porównywa- biorą pakiet porównywalny do usługi na przykład D J-a foto.
Jesteś trochę monopolistą lokalnym, to jest moja opinia. I co jest najczęstszym błędem takich fotobudkarzy, ciężkich dymiarzy, tak bym to powiedział, że oni są, fajnie są, oni są na rynku rok, a potem magicznie znikają.
Fajnie ich nazywasz. Albo zadzwonią do Tomka, Tomek, czy nie chcesz kupić maszyny, albo fotobudki. Też tak się zdarza.
Najważniejsze chyba strzałem w kolano jest to, że zaniżają ceny. To jest ból każdego, bo w pewnym momencie się orientujesz, co ja tutaj robię i za jaką kwotę, nie? Czy co ci się opłaca, tak naprawdę inni imprezują w weekend, no bo my działamy w weekendy, inni balują, a no tak naprawdę za to są no, śmieszne pieniądze.
Czyli mówisz, że po prostu to są niekoniecznie przedsiębiorcze osoby, tak byś to określił.
Tak, chciałbym zaznaczyć, że ja też jak wchodziłem na rynek, zaniżyłem ceny, ale nie o połowę, nie o ćwierć, tylko zbadałem rynek, zadzwoniłem, zagrałem w otwarte karty.
Szczerze mówiąc nic nowego, bo w poprzednim podcaście tutaj był Paweł z Dźwięk Migawki, też mówił, że zaczynając, no to liczył się z tym, że trzeba trochę tą cenę zaniżyć. Chciałem Ciebie zapytać, w takim wypadku, czy D J-e, którzy oferują takie usługi typu ciężki dym czy fotobudka, nie wygryzają w jakiś sposób waszej działki?
Delikatnie tak, ale bronimy się tym, że to my przyjeżdżamy stricte do fotobudki, do ciężkiego dymu i my zajmujemy się od A do Z daną usługą. To wyróżnia nas na tle takiego zespołu czy D J-a.
Poświęcasz temu pełną uwagę po prostu.
Do, dokładnie tak. Przyjeżdża oddzielna osoba, jest, yy, zapoznała się z tym wymaganiami pary młodej, ustaleniami. To nas wyróżnia na tle tutaj tych zespołów. Co za tym idzie, pary młode, jeśli chcą mieć zorganizowane w stu procentach dodatki na najwyższym poziomie, korzystają z firm takie jak nasza.
Jeżeli miałbyś wspomnieć, jakie są obecnie trendy, co jest obecnie na topie?
Szczerze, trendy w naszym rejonie wyznaczają y, portale społecznościowe, gdzie no, filmiki z Turcji na przykład.
To w ogóle taki trochę dziki kierunek.
Dokładnie, ale no, oni potrafią się bawić tak no, nowocześnie, tak to nazwę. Jedną z nowych rzeczy, która wchodzi w tym roku, na przykład jest to maszyna do baniek z bańki yy, mydlane z dymem. Oprawa tortu, wyjście z kościoła. Jest to odpowiednia rzecz, którą można użyć. W tamtym roku na Instagramie było o tym głośno, no i płynie już do nas takie dwie maszyny jak coś.
Czyli dużo się kręci wokół tego, żeby było świszcząco, strzelająco, ognie, dym.
Tak. Tu się zgodzę, ale tak naprawdę, nie uchybiając tobie, Kamil, bo ważne to też jak tylko ty to nagrasz, ale moment, w którym uchwyci to fotograf, uważam, że no, to są ujęcia, które no zapamiętają, na pewno zapamięta Instagram na długo, o tak.
Dla ciebie to też jest istotne, żeby szła reklama, jak trafisz dobre zdjęcie, to... A właśnie, a mówiąc o reklamie, czy ty jako właściciel takiej firmy musisz się dopraszać o materiały ze strony usługodawców?
Poprzednie dwa sezony Pisaliśmy do młodych, jeśli nie będą mieli nic przeciwko, żeby nam podesłali jakieś perełki i oczywiście ze zgodą na to, czy możemy udostępnić je na media społecznościowe. I tak, no, tak buduje się portfolio, no bo wiadomo, korzystamy ze sesji stylizowanych, ale wiadomo, nie na każdej sesji stylizowanej są profesjonalni modele. Więc to nie zawsze to wychodzi tak, jak powinno być. Więc no, najlepszy materiał, no to jest weselny materiał, nie ma co się oszukiwać.
Zamykając już temat twojej działalności, chciałem ciebie spytać o, ogólnie o branżę. Jakie najbardziej irytujące zachowania mógłbyś podać, które uważasz, które są w tej branży?
Na pewno jednym z y, takich punktów jest to, że usługodawcy między sobą rywalizują. Nie wiem po co y, i dlaczego. Y, Lepiej po prostu współgrać. Wtedy y, myślę, że para młoda, wybierając dany stolik usługodawców, czyli fotograf, wideo, zespół D J, miała na myśli, że wybierze maszynę, która będzie współpracować ze sobą, jak te trybiki będą działały wspólnie razem. Jeśli jeden z trybików wypada, no już maszyna nie chodzi za dobrze.
Jeden organizm.
Dokładnie, no bo na przykład jeśli D J nie będzie prowadził dobrze imprezy, na przekór tego, bo zdenerwowała go pani fotograf, bądź pan, pan wideo za długo przyglądał się na wokalistkę, która jest jego żoną. Takie przykłady też były i no to jest troszeczkę nieprofesjonalne.
Wracając jeszcze do tego, jak powiedziałeś, że powinniśmy grać do jednej bramki. Moim skromnym zdaniem twój szeroko rozumiany sukces też wziął się stąd, że po prostu uznawałeś, że jesteśmy jak jeden organizm i musimy się wspierać wzajemnie, bo musiałeś polegać na wielu gdzieś tam usługodawcach, chcąc odbijać się to tu, to tam.
Dokładnie. Będąc na sali jeszcze kelnerem, moim takim oczkiem w głowie był stolik usługodawców, bo usługodawca jeden czy drugi za tydzień pojedzie w inne miejsce.
Mnie kupiłeś.
<laughs> Dzięki. Ale to jest tak bardzo oczywiste, proste. Pojedzie w inne miejsce i no powie, a tam o mnie zadbano, tutaj no już nie do końca i jest porównanie. Sala się nie przemieszcza co tydzień, stoi w jednym miejscu i o nią i o swoją renomę trzeba dbać.
O tobie jeszcze mówiąc, chciałbym ciebie zapytać, jak odnajdujesz się jeszcze w sytuacjach stresowych obecnie, bo mimo tylu lat doświadczenia i tylu różnych sytuacji, co jest dla ciebie stresujące w tej chwili?
Jednym z czynników jest logistyka. Czasami mamy kilka miejsc, mamy imprezy w kilku miejscach jednocześnie. Obawa, czy sprzęt typu samochód nie zawiedzie w transporcie, bo wiadomo, to są też rzeczy martwe. Sprzęt ogólnie mamy jeden z droższych na rynku, bo cenię sobie no, niezawodność, ale no wiadomo, nawet iPhony się czasami psują.
Największą z takich stresujących presji jest to, żeby wszystko wyszło profesjonalnie. No, poświęcam dużo czasu rozmowy z młodymi. Wiadomo, że jeśli biorą na przykład jedną rzecz, no jest mniej tego czasu, ale coraz częściej są pakiety usług i do tego, do tych pakietów no, trzeba e, kilka godzin poświęcić, żeby to dopiąć, e, porozmawiać, no żeby wszystko było tak jak trzeba. I ostatnie z takich aspektów jest to, że pojawiają się nieprzewidywane sytuacje. Staram się na takie czynniki mieć plan A, B i C.
W naszych szybkich pytaniach pojawiło się coś takiego, że nigdy nie zaproponowano mi łapówki za załatwienie czegoś. Czy była taka sytuacja?
Było kilka. Jedna to taka, godzina dwudziesta pierwsza trzydzieści, pamiętam jak dziś. Pan młody podchodzi do mnie i mówi: ty kierowniku, ja widzę, że ty tutaj wszystko możesz załatwić, czy załatwisz tutaj grama białego proszku? Ja mówię: tak, wszystko mogę załatwić, ale no tego niestety nie. To było jedno z takich e, <laughs> śmiesznych rzeczy.
A nie czułeś się w pewnym momencie, że ta, ta praca jest taka, że jesteś jak na posyłki?
Ym, nigdy. Każdy z nas, z nas chodzi gdzieś do lokalu. No teraz jeśli w tym momencie ja jestem na posyłki, to i równie dobrze mógłbym pomyśleć, że w innym lokalu zachodząc też kogoś mógłbym tak traktować, więc no nie, to błędne koło, lepiej tak nie myśleć. Kultura, szacunek przede wszystkim.
O kulturze mówiąc, czy były sytuacje, gdzie tej kultury zabrakło i musiałeś interweniować w przypadku kelnerki, kelnera?
Tutaj nie. Ja myślę, że no, załoga, która ze mną współpracuje, jest na tyle świadoma, w jakim miejscu jest, w jakim się znajduje, że no, potrafi komunikować się nawet z dość wyprocentowanym klientem, jak to nazwę, no bo wiadomo, ktoś jeśli jest trzeźwy, rozmawia inaczej, jak już wejdą procenty, jest inaczej. W drugą stronę jest bardzo ciężko. Czasami podziwiam bardzo y, swoją załogę za ich opanowanie. Tutaj nawiążę, że moje początki było bardzo ciężkie w tej branży.
Miałeś niewyparzony język?
Żebyś wiedział, było mi bardzo ciężko. Wiadomo, jak to młodziak, osiemnaście lat, temperament nieokrzesany. Ale no z biegiem czasu człowiek się tego uczył, no i jest już bardzo dobrze. Teraz już jest to na innym poziomie.
Oprócz, oprócz temperamentu, czego nauczyła cię branża?
Wszystkiego dowiesz się od pijanego. On wie najlepiej, ma różne opowieści, skrypty, jak to się mówi. No i czasami jesteś w takiej no, przegranej pozycji, tak, tak, rozumiem, wiesz. To się tak zawsze odpowiadało. To jedno. Na pewno, tak jak już wcześniej powiedziałem, że no każde wesele jest inne, każda para młoda ma swoje, może nie widzi mi się, ale swoje marzenia do danego przyjęcia. No i to nasza rola, moja, mojej załogi, jak i w Zadymiaczach, także w Orchidei, jest taka, żeby to przyjęcie było jak z bajki, było najpiękniejsze w ich życiu, bo dla nich to jest jedno przyjęcie, a nasze kolejne na ścianie.
Czy na przestrzeni lat zmieniła się renoma tej pracy i kultura tej pracy, że została ona trochę bardziej doceniona i inaczej postrzegana?
Na pewno pod względem kelnera, który przychodzi na dane stanowisko, zmienia się to, że są inne stawki, tak? No, inflacja idzie, no i kelner też zarabia więcej. Otoczenie, szczerze, no zdarzały się przypadki, że no ktoś nie potrafił się odezwać lub no jakieś tam, bo ja ci zaraz coś tam, ale no widać, że coraz większa kultura do kelnerów jest wśród gości, nie można na to narzekać.
Siedzieliśmy kiedyś razem, prywatnie już i ty siedziałeś ze swoim zegarkiem i cały czas po prostu ten zegarek dudnił. Powiedz mi, jak godzisz życie prywatne z zawodowym, bo cały czas ta odpowiedzialność gdzieś tam siedzi z tyłu głowy.
Jak dobrze wiemy, branża weselna to praca w weekendy i święta, wtedy mamy najwięcej pracy, ale nauczyłem się delegować obowiązki innym. Dalej staram się dawać sobie dzień lub pół dnia wolnego bez telefonu i wtedy zająć się sobą. Jakieś bieganie, basen, no coś dla siebie, jakiś film, <laughs> wiadomo. W tym wszystkim pomaga mi również moja żona, która czasami delikatnie podpowiada mi, że oprócz życia na salach weselnych jest życie prywatne i za to jej bardzo dziękuję i pozdrawiam.
Czy potrzebowałeś takiego, czy potrzebowałeś takiego sygnału w pewnym momencie swojego życia?
Tak, chodzi o sygnał, może nie, ale sama jej obecność i yy, myśl o niej, że jest i że jest yy, Oliwier, pozwala mi yy, o, o, odłożyć sprawy, swoje obowiązki na bok, tak? No praca nie zając nie ucieknie, jak to się mówi.
Czy był już w pewnym momencie taka sytuacja, że stwierdziłeś, ok, jest za dużo faktycznie tej pracy w moim życiu?
Wiesz co, lata wczesne, które spędziłem na sali w środowisku starszych osób, to one nauczyły mnie w cudzysłowie takiego pracoholizmu. Ja się tego nie wstydzę, bo równie dobrze na to konto mógłbym robić coś innego i wiele gorszego. Lub jeszcze lepszego, ale nie wiem.
Jeżeli macie jakieś alternatywy, to śmiało.
I tak, tak, ale no za to dziękuję, że jestem w tą stronę, że bardziej chcę pracować, nie marnotrawić czasu, a myślę, że przyjdzie czas na odpoczynek i teraz odkąd no, moje życie się zmieniło, znajduję półśrodek, jestem z tego zadowolony, moja wyrozumiała żona również.
Podsumowując swoją całą karierę, jeżeli miałbyś powiedzieć, co trzeba zrobić, aby odnieść sukces, bo nie bójmy się tego słowa, w twoim przypadku jest to sukces, co trzeba zrobić, żeby odnieść sukces w tej branży?
Po pierwsze pasja, jeśli ktoś nie czuje klimatu wesel, szybko się wypali. Po drugie profesjonalizm i rzetelność. Jeśli ktoś jest solidny, Klienci będą sami go polecać. Po trzecie, elastyczność. W tej branży trzeba się dopasowywać do klienta, pomóc, nie zawsze mówić, że czegoś się nie da zrobić, tylko tak, pomożemy, damy radę.
Szyte na miarę.
Szyte na miarę.
I za ten szyty na miarę podcast ja chciałbym dzisiaj Tobie bardzo podziękować. Moim i Waszym gościem był dzisiaj Tomasz Wiszniewski.
Dziękuję Kamilu, dziękuję Wam.
Do usłyszenia.
Do zobaczenia.
Zaobserwuj Ślubosferę na Spotify.